Trzaskowskiemu znów coś się stało.
Nie stanę na żadnej partyjnej imprezie. Ułatwicie mi życie, bo będę mega niezależny i nigdy nie stanę na żadnej partyjnej imprezie, jeżeli mnie wybierzecie.
Mega niezależny! <laughs> Prawie jakby walczył z rekinami. A mówiąc poważnie, niezależność nie polega na schowaniu legitymacji partyjnej do kieszeni, bo to by było robienie z ludzi idiotów. Niezależność to jest własna cecha charakteru. To jest umiejętność przeciwstawienia się silniejszym od siebie. Na przykład wtedy, kiedy próbują wcisnąć ci na siłę migrantów, albo wtedy, kiedy mówią ci, że masz zablokować własny centralny port komunikacyjny, bo to nam silniejszym będzie przeszkadzało, albo wtedy, kiedy mówią, że masz zakazać sprzedawania samochodów spalinowych, bo my produkujemy dużo samochodów i na tym możemy zarobić. A Trzaskowski nie dość, że nigdy nie był temu przeciwny, to sam pierwszy się zawsze zgłaszał, że właściwie to on jest w stanie dla tych zewnętrznych sił to zrobić. Był pierwszą osobą, która się przyznała, że pisała rezolucję przeciwko własnemu państwu. I taki był mega niezależny, mega niezależny!
Trzaskowski. Ułatwicie mi życie, bo będę mega niezależny. Patryk Jaki w ostrych słowach odnosi się do deklaracji Rafała Trzaskowskiego o rzekomej niezależności. Trzaskowski twierdzi, że nie zamierza uczestniczyć w żadnej partyjnej imprezie i zapewnia, że będzie mega niezależny, jeśli zostanie wybrany. Jaki jednak obnaża te zapewnienia, wskazując, że niezależność nie polega na ukrywaniu legitymacji partyjnej, lecz na odwadze i charakterze, zwłaszcza w sytuacjach, gdy trzeba przeciwstawić się presji zewnętrznych sił. Szczegóły. Patryk Jaki wyśmiewa deklarację Trzaskowskiego, porównując jego niezależność do walki z rekinami. Coś, co brzmi efektownie, ale nie ma pokrycia w rzeczywistości. Według Jakiego prawdziwa niezależność to umiejętność sprzeciwienia się silniejszym. Na przykład wtedy, gdy próbuje się narzucić Polsce przymusową relokację migrantów, zablokować strategiczne inwestycje jak centralny port komunikacyjny, czy wymusić zakaz sprzedaży samochodów spalinowych, bo to służy interesom zagranicznych koncernów. Jaki przypomina, że Trzaskowski nigdy nie sprzeciwiał się takim działaniom, wręcz przeciwnie, był jednym z pierwszych, którzy popierali rozwiązania narzucane przez zagraniczne środowiska. Przypomina też, że Trzaskowski sam przyznał się do współtworzenia rezolucji przeciwko własnemu państwu, co według Jakiego pokazuje, jak bardzo jest niezależny, ale nie od obcych wpływów, tylko od interesów Polski. Podsumowanie. Wypowiedź Jakiego to mocny głos w debacie o wiarygodności polityków deklarujących niezależność, a w rzeczywistości realizujących interesy zewnętrznych środowisk, często wbrew polskiej racji stanu.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostepnij.pl, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.